Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek o sznurku. Tak, będziemy mówili, jak się sznurek produkuje. No nie, no co trochę pożartowałem. Będziemy mówili sobie o zrostach. Co to są zrosty? Zrosty to są po prostu zwielokrotnienia, w pewnym sensie tkanki, które łączą ze sobą organy, które nigdy oficjalnie ze sobą połączone być nie mogły. Średnio mniej więcej zrosty mają mniej więcej dokładnie taką średnicę, jak ten sznurek do snopowiązałki. Nie, do snopowiązałki jest grubszy sznurek, wiem, wiem, ktoś mi to powiedział, pokazał. Tak jak kiedyś w filmie Poszukiwana, poszukiwany, też było o sznurku do snopowiązałek, którą Polska wymieniała za maszyny rolnicze, tak? Znaczy my kupowaliśmy sznurek, a wysyłaliśmy maszyny, tak? Genialna polityczna decyzja, ale cóż, obejrzyjcie mój ulubiony film, ale nie o filmie dzisiaj. No i te zrosty, gdzie one mogą powstać? One mogą powstać w każdym, można powiedzieć, obszarze, w którym jest jakaś jama i w którym są towarzyszące ze sobą, można powiedzieć, organy. Na przykład najczęstszym miejscem, w którym występują zrosty, jest otrzewna, czyli wewnętrzna część gładka jamy brzucha i te, można powiedzieć, zrosty otaczają te, można powiedzieć, organy i umożliwiają im prawidłową funkcję, czyli tak zwany pasaż jelitowy. I wiadomo, że jeżeli, powiedzmy sobie, jest taki zrost, który trzyma to jelito w jakimś jednym miejscu, no i to jelito jest jeszcze z drugiej strony przyrośnięte, bo jeżeli jest jelito przyrośnięte do jamy otrzewnej, to też to jest forma zrostu. No to w tym momencie nam to jak gdyby utrudnia całość działania. Znaczy wiadomo, że jak się coś zje, można powiedzieć, bardziej treściwego, to nas brzuch zaczyna boleć. Dlaczego nas zaczyna boleć? Bo nie wnikając tutaj w niuanse trawienia, najczęściej po prostu to ściana jelita, średnica, czasami, słuchajcie, dokładnie tej średnicy jest jelito cienkie. Jelito grubsze jest trochę grubsze. Po prostu nie przychodzi, słuchajcie, ta kiełbaska czy jakaś inna rzecz i ona to wszystko napina, nacina. Czyli już wiemy, że mogą występować zrosty w jamie otrzewnej. Gdzie jeszcze mogą występować? Oczywiście w innych jamach, jak na przykład może być zrost w jelicie grubym od wewnątrz. Tak, też tak bywa. Na skutek jakichś urazów, jakichś problemów, można powiedzieć typu zapalenia albo na przykład operacji, mogą powstawać zrosty. Chyba najgorszym miejscem, gdzie te zrosty powstają w jelicie, są te, które obejmują swoją powierzchnią jelito. I jelito jest bardzo takim elastycznym tworzywem, natomiast zrost jest relatywnie twardy. I ten zrost, który otacza to jelita, nie pozwala mu się rozszerzyć w ten sposób i ta treść nie przechodzi do końca. Czyli możemy powiedzieć o zrostach w jamie otrzewnej takich płaskich, takich w formie, można powiedzieć, tego typu, a mogą być też zrosty, które obejmują pewne przypadkowe fragmenty jelit i w wyniku tych zrostów tworzy się przestrzeń, najczęściej płynowa, w której powstaje torbiel. I ta torbiel się wtedy nazywa pseudotorbielą. Także mamy tutaj do czynienia w jamie otrzewnej. Idźmy dalej. Możemy mieć pod wątrobą też zrosty, to czasami w laparoskopii pięknie widać. Mogą być też zrosty jelita, na przykład grubego z jajnikiem. W ogóle bywa czasami tak, że ten jajnik jest otoczony tym jelitem, także w ogóle nie ma do niego dostępu. I to jest tragedia, jeżeli chodzi o zajście w ciążę, ponieważ ten zrost otaczając ten jajnik powoduje, że do tej owulacji nawet jeżeli dojdzie, to ta komórka nie ma szans się wydostać i nie ma szans być wyłapana przez jajowód, ponieważ te zrosty uniemożliwiają tego. Mało kto o tym wie, bo zwykle się o tym w ogóle nie mówi. Zrosty to jest taki temat w ogóle bardzo często pomijany, bo zrosty się albo ma, albo się ich nie ma i wszyscy kończą uwagę. A jednak zrosty stanowią bardzo ważny element naszego życia, a co najgorsze, w przypadku nieleczenia, one zostają z nami na całe życie. Zrost może dotyczyć również jajowodu, który gdzieś tam sobie, można powiedzieć, pozrastane ma ze sobą te wszystkie swoje strzępki, o tak to pokażę, o, i on się po prostu nie jest w stanie rozszerzać. Te strzępki mogą być po prostu zwinięte. I to wszystko poprzez zrosty. A zrost to nie jest rak. To jest po prostu nieprawidłowa tkanka. Także tutaj zrobimy sobie taką techniczną przerwę. Tutaj mój realizator obrazu mnie przeniesie zaraz do drugiego odcinka, bo drugi odcinek będzie drugą częścią tego, co powiedziałem, żeby nie powiedzieć wam wszystkiego razem, bo to byłoby trochę za piękne. Dlatego teraz robimy takie czary-mary. Gdzieś tam jest, obraz przenika się jeden drugi i znowu.